Moi rodzice oczywiście intencjonalnie chcieli dobrze. Natomiast coś nie wyszło. Więc sobie myślałem, o co chodzi. Albo oni nie czają nic z tego świata, albo coś jest, gdzieś jest jakiś błąd. Nie? Moich rodziców oceni, oceniłem jako bardzo rozsądnych ludzi, więc pomyślałem sobie, no nie, pewnie oni y, taką tezę, którą, taką maksymę, którą, którą, mi zawsze, którą mnie zawsze karmili, wyprodukowali y, na bazie swoich gdzieś tam przemyśleń i jakby szczerze to wierzyli. Więc y, gdzieś tutaj błąd musiał tkwić gdzie indziej. No i tak sobie pomyślałem, pomyślałem, aż wymyśliłem. Otóż moi rodzice nie tyle mnie oszukali, co y, pokazywali mi najsensowniejszą strategię względem życia, ale bazowali na realiach, w których sami wyrośli. Czyli używali y, rzeczy, które w tej chwili się zmieniły totalnie. W tej chwili mamy kapitalizm. Hasło, czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy, już nie działa. W tej chwili jest tak, że jeśli ktoś używa y, y, takich y, wytycznych ukutych w czasach minionych, to absolutnie będzie walczył z cieniem. Hmm? Trzeba pomyśleć zupełnie inaczej. Więc nie mam żalu do moich rodziców, że tak mi, tak mi wkręcili taką, taką tutaj postawę względem życia. Tylko pomyślałem sobie tak, hmm, no to nie mogę ich słuchać, niestety. No i zostawiłem to wszystko z dnia na dzień ku rozpaczy <laughs> moich rodziców i poszedłem szukać, uwaga, pieniędzy, a nie pracy. Ja wam to też serdecznie polecam. Szukać pieniędzy, a nie pracy w swoim życiu zawodowym. I teraz ja się nie chcę napracować, ja chcę zarobić. Wy jesteście młodzi, więc może coś takiego, ja się nie chcę napracować, tylko chcę zarobić, nie odbierać jakoś negatywnie, ale uwierzcie, gdybyście to powiedzieli swoim rodzicom, może swoim rodzicom nie, ale ludziom w wieku waszych rodziców, to byście byli ocenieni jako jakiś hosztapler, cinkciarz, oszust, który chce po prostu wystrzelić wszystkich dla swoich partykularnych korzyści. To jest taka wkrętka w stylu tylko winny się tłumaczy. Mamy dużo takich naleciałości, które gdzieś tam w podświadomości tkwią i z których się bardzo trudno tak samodzielnie gdzieś tam oswobodzić.